Cześć! Co powiesz na początek nieco innej serii? Będziemy w niej poznawać programy, o których wcześniej nie mówiliśmy na kanale. Dowiemy się, po co one są, co się w nich robi, kiedy ich używać i co można dzięki nim osiągnąć. No i to jest właśnie pierwszy taki odcinek. Zajmiemy się w nim programem Quixel Bridge. Lecimy. Quixel Bridge powstał po to, aby ułatwić nam pracę z biblioteką Quixel Megascans. Ale wytłumaczył, co nie? Co to jest ten Megascans? Quixel Megascans to biblioteka asetów, czyli miejsce, w którym możemy znaleźć masę modeli, tekstur i materiałów. Aktualnie jest ich trochę ponad 16 tysięcy. Znajdują się w niej najwyższej jakości obiekty i tekstury, które zostały zeskanowane za pomocą fotogrametrii, czyli techniki polegającej na robieniu zdjęć przedmiotom z rzeczywistości i przenoszeniu ich do komputera. W ten sposób możemy idealnie odwzorować dowolny obiekt na świecie. Jest jednak mały haczyk. Aby osiągnąć bardzo dobre rezultaty dzięki fotogrametrii, potrzebujemy drogiego sprzętu i odpowiedniego przeszkolenia. Tutaj właśnie przychodzi Quixel Megascans, który udostępnia nam te wszystkie asety całkowicie za darmo. Znaczy, możemy ich używać ile wlezie do jakichkolwiek projektów, dopóki korzystamy z Unreal Engine. Jeżeli używamy jakiegoś innego silnika, to niestety, ale będziemy musieli za to zapłacić. No fajnie, tylko po co tyle czasu mówisz o jakimś Megascans, skoro tematem filmu jest Bridge? A widzisz, dobre pytanie. Biblioteka Megascans i Quixel Bridge są ze sobą bardzo mocno połączone. W jaki sposób? Już tłumaczę. Wyobraź sobie, że słuchasz muzyczki. Z jakiej platformy korzystasz? Jest całkiem spora szansa, że twoją odpowiedzią jest Spotify. Jeżeli tak, to dlaczego z niego korzystasz? Bo jest łatwy w obsłudze, wygodny i znajdziesz tam wszystko, czego potrzebujesz. Dokładnie tak samo jest w przypadku Quixel Bridge. Mamy sobie te 16 tysięcy asetów w bibliotece Quixel Megascans, więc teraz musimy znaleźć jakiś łatwy sposób, aby nimi zarządzać i przenosić je między różnymi programami. I tutaj dochodzimy do odpowiedzi. Quixel Bridge to taka jakby przeglądarka asetów dostępnych w Quixel Megascans. Możesz w niej wyszukiwać konkretne asety, przeklikiwać się po kategoriach, przeszukiwać tagi, sprawdzać fizyczny rozmiar asetów, przeglądać kolekcje i co najważniejsze, pobierać oraz eksportować asety do innych programów. Ale czekaj, po co eksportować do innych programów? Gdy robimy jakąś grę, aplikację albo po prostu układamy sobie jakąś scenkę w ramach relaksu, to potrzebujemy asetów. Quixel Bridge nam je zapewni. Z jego poziomu możemy zapisać dowolny aset na pulpicie, przenieść go do Unreal Engine, Blendera, Unity albo jednego z wielu dostępnych programów. Dodatkowo mamy możliwość dopasowania tego, w jaki sposób ten plik zostanie przeniesiony i co w nim znajdziemy. Chodzi mi tutaj o takie rzeczy jak tekstury czy system LOD.
A wiesz, co jest najlepsze? Cały ten proces pobierania, dostosowywania i przenoszenia między programami polega na dosłownie dwóch klikach. Pobierz, dodaj i gotowe. W ogóle ciekawostka. Wiedziałeś, że uruchamiając Quixel Bridge masz dostęp do dokładnie tych samych asetów, z których korzystały takie firmy jak CD Projekt Red przy tworzeniu Cyberpunk 2077 albo DICE, gdy pracowało nad grami z serii Battlefield? Ale dobra, wracając do tematu. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak korzystać z Quixel Bridge w Unreal Engine, to sprawdź film w karcie z prawej u góry lub w linku w opisie. Pokazywałem tam, jak to działa w praktyce i jak łatwo możemy z jego pomocą stworzyć fotorealistyczną scenę w dosłownie 15 minut. A jeszcze jako taki bonusowy trik powiem Ci, że z poziomu Quixel Bridge masz dostęp do ultra realistycznych postaci nazwanych MetaHumans. Możesz pobrać dowolną z nich i dodać do swojej gry lub animacji w Unreal Engine, albo stworzyć własną. Aby to zrobić, wystarczy, że uruchomisz program MetaHuman Creator. No nie, kolejny program do kolekcji. Miało być tylko o Bridge, a ten gada już o jakimś trzecim programie. I tak, i nie. Jeżeli jesteś stałym widzem tego kanału, to pewnie pamiętasz, że nagrywałem kiedyś film o MetaHuman Creator. Jeżeli go nie widziałeś, to odsyłam do karty z prawej u góry lub do opisu. To jest o tyle fajny myk, że tej aplikacji nawet nie musisz instalować. Tak, na serio. Powiem więcej, nie musisz nawet mieć mocnego komputera, który ją uciągnie. Wystarczy połączenie z internetem, komputer ziemniak, myszka i monitor. Wszystko, co będziesz tworzył, będzie powstawało na serwerach Epic Games, z którymi połączysz się przez swoją przeglądarkę. Dzięki temu, niezależnie jak dziwną i ciężką postać stworzysz, to nie powinno być żadnych problemów z wydajnością. No chyba że masz internet na węgiel. Kurczę, no, znowu zboczyliśmy z tematu. No ogólnie chodzi o to, że przez Quixel Bridge możesz sobie pobrać nie tylko modele, materiały i tekstury, ale także fotorealistycznych ludzi, których sam stworzysz. No i tyle. Jaki program powinniśmy omówić jako kolejny? Masz jakiś ulubiony i chciałbyś, żeby dowiedziało się o nim więcej osób? Daj znać w komentarzu. A tymczasem do następnego.